Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu KIO24.org. Proszę Państwa, w ramach cyklu dotyczącego nowego prawa zamówień publicznych chcielibyśmy dla Państwa omówić ciekawy temat związany z podmiotami, które udzielają nam zasobów, czyli wykonawca nie jest w stanie sam wykonać danego zamówienia i korzysta z podmiotu trzeciego, który udzieli mu zasobów. Jakie to mogą być zasoby? To są zasoby techniczne lub zawodowe, albo ekonomiczne lub finansowe. Bardzo ważne jest to, że jeżeli będziemy dysponować takim udostępnieniem zasobów, kwestia związana z odpowiedzialnością za wykonanie takiego zamówienia. I tutaj Prawo zamówień publicznych, nowe Prawo zamówień publicznych jest jednoznaczne. Odpowiedzialność za wykonanie takiego zamówienia spoczywa na wykonawcy, natomiast za wykonanie zamówienia w zakresie udostępnionych zasobów jest solidarna. Co to oznacza? To oznacza, że odpowiedzialność będzie ponosił zarówno wykonawca, jak i podmiot trzeci, który udzielił zasobów. Proszę Państwa, Prawo zamówień publicznych niestety, mimo że ma ponad 600 artykułów, kwestii odpowiedzialności tego podmiotu trzeciego, który udzielił zasobów, tej solidarnej odpowiedzialności nie rozstrzyga. Zatem trzeba sięgnąć do kodeksu cywilnego, który określa solidarność i określa odpowiedzialność solidarną. Proszę Państwa, w mojej ocenie sięgnięcie do tych przepisów pozwala na ocenę, czy taki wykonawca wraz z swoim podmiotem, który udzielił mu zasobów, czyli tym podmiotem trzecim, ponoszą odpowiedzialność i na jakich zasadach. Proszę Państwa, jeśli chodzi o tą odpowiedzialność, to musimy zwrócić się do przepisów dotyczących solidarności dłużników. I tutaj ta odpowiedzialność będzie polegała na tym, że zamawiający będzie mógł zwrócić się zarówno do wykonawcy, jak i do podmiotu trzeciego o wykonanie z roszczeniem o odszkodowanie. I teraz ta odpowiedzialność odszkodowawcza jest ograniczona. Dlaczego? Dlatego, że ten podmiot trzeci mógłby się wycofać z tej odpowiedzialności, mógłby znieść tą odpowiedzialność, jeżeli by udowodnił, że nie ponosi winy w niewykonaniu tego zobowiązania, w nieudostępnieniu tych zasobów. I tutaj w jaki sposób taki podmiot trzeci będzie mógł wykazać się nieponiesieniem winy? No będzie musiał wykazać, że udostępnił te zasoby, a wykonawca główny po prostu z nich nie skorzystał. I tutaj ważne jest to, że muszą być odpowiednie dowody na to, że że takie zasoby zostały prawidłowo udzielone. Proszę Państwa, nowe prawo zamówień publicznych, mimo obszerności i bardzo, bardzo dużej szczegółowości zapisów, no, odwołuje się jednak do innych przepisów, do kodeksu cywilnego. I tutaj pamiętajmy, że przy podmiotach, które udzieliły nam zasobów, odpowiedzialność tych podmiotów w zakresie udzielonych zasobów jest solidarna wraz z wykonawcą. Jeżeli chcemy odzyskać odszkodowanie, to możemy zwrócić się zarówno do wykonawcy, jak i podmiotu trzeciego. Podmiot trzeci natomiast może wskazać, że nie ponosi winy w udostępnieniu zasobów i że to wykonawca główny tą odpowiedzialność powinien ponosić samodzielnie. Proszę Państwa, jeżeli będą Państwo potrzebowali jakichś kwestii związanych z nowym prawem zamówień publicznych, prowadzicie przetargi i chcielibyście się skonsultować, Szołajski Legal Group wraz ze swoim portalem KIO24.org pracuje nad tym, żebyście byli Państwo na bieżąco. Jednak prowadzimy takie sprawy związane z zamówieniami publicznymi, wygrywamy przetargi dla naszych klientów i zachęcamy do kontaktu. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii, redaktor naczelny portalu KIO24.org. Dziękuję i do usłyszenia.